No witam moi drodzy, z tej strony Tomasz. Mam nadzieję, że wszystko u Was w porządku jest. W dzisiejszym odcinku chciałem poruszyć temat prawo jazdy, albo też dokładnie prawo jazdy kalifornijskie, ponieważ w każdym stanie jest inne i są troszkę inne reguły, inne procedury oraz inne kwoty wyrobienia tego. Pokażę Wam, jak taki dokument wygląda, jakie dokumenty się wypełnia, aby taki dokument sobie załatwić, ile to kosztuje i generalnie cała ta procedura. Będziecie mogli sobie porównać ceny, stopień trudności oraz e, sposób, jaki wykonuje się to e, w Kalifornii, a jaki w Polsce, ponieważ jest, jest naprawdę spora różnica. E, wyrobienie tego prawo jazdy tutaj jest praktycznie tak proste. E, naprawdę ja nie znam ani jednej osoby, która nie była w stanie tego za pierwszym razem zdać. W przeciwieństwie do Polski, że w Polsce aby prawo jazdy zdać, to mi się wydaje, że trzeba mieć znajomości u ministra transpor- transportu. <laughs> Ok, jak już wiecie, ja nie lubię owijać bawełnę, nie chcę przynudzać, jedziemy od razu z konkretami. A więc ten dokument wygląda właśnie tak. <laughs> No nie, to było akurat prawo jazdy dla mojego psa. <laughs> No on też ma prawo jazdy, myślicie, że on co samochodem nie jeździ? Ok, ten dokument wygląda właśnie tak. Więc to jest ten nowy druk, który wydają, nie wiem, od tamtego roku czy jakoś tak. A jak widzicie, jest tam zdjęcie, numer na górze, jest tam podany adres, wasz wzrost, wiek, waga. Jeżeli są jakieś restrykcje, czyli macie szkła kontaktowe, czy musicie mieć okulary, są tam zaznaczone. Data ważności jest podana. Cóż tam jeszcze na tym prawo jazdy jest? Aha, jest także znaczek, czy jesteście dawcą organów. To akurat dla mo- motocyklistów, ale samochodami to też różnie bywa. Ok, a więc taki dokument jest do załatwienia. Aby go załatwić, musicie wybrać się do urzędu D M V. Tak, nikt nie lubi D M V. D M V jest to urząd, w którym nie tylko się prawo jazdy zarabia, e, wyrabia, ale także dokumenty I D, e, op-, e, rejestruje się samochody, e, załatwia się dokumenty transferu samochodów. Tam z reguły są zawsze cholerne kolejki. Jak ja mam tam jechać, to jestem cały chory i dostaję wrzodów żołądka już tydzień, tydzień wcześniej. Ok, idziemy do tego nieszczęsnego D M V. Tam na początku musimy w takiej kolejce długiej się ustawić, aby się zarejestrować. I takiej pani przy okienku mówimy, że chodzi nam o prawo jazdy. Ona tam nasze dokumenty może jakieś sprawdzić i daje nam numerek. Następnie jest druga kolejka, która trwa od kilkunastu minut do kilku godzin. To niestety <laughs> kolejki są straszne w tym urzędzie.
I dostaniemy numerek do, już do konkretnej pani, która nam załatwi tę sprawę. W tym czasie dostajemy druk, który musimy wypełnić, aby te prawo jazdy otrzymać. Teraz właśnie Wam pokażę, jak ten druk wygląda i jak się go wypełnia. Ok, a więc tak wygląda ten formularz, za pomocą którego w Kalifornii w urzędzie D M V e, składamy podanie o prawo jazdy czy o naszą e, dokument I D. A więc po kolei wam go omówię. Tu na początku zaznaczamy w punkcie pierwszym, czy chcemy o wydanie e, naszego D L, czyli prawo jazdy, czy chcemy go odnowić, czy chcemy duplikat. Tu można prosić o zmianę adresu albo ściągnięcie restrykcji. A przykładowo restrykcje to mogą być szkła korekcyjne. E, to chodzi o prawo jazdy. Jeżeli interesuje nas I D, to jest druga sekcja. W zasadzie wizualnie I D i driving license wyglądają tak samo, się różni tylko napisem na górze. Oraz wiadomo, że na I D nie można jeździć. Bo także można prosić o wydanie nowego dokumentu, e, kartę seniora, czy o wystawienie ponownie, żeśmy zgubili. W punkcie drugim wpisujemy swoje dane, czyli to jest numer naszego prawa jazdy lub I D. Te numery są takie same. Tutaj będzie stan lub, lub county, data wygaśnięcia dokumentu, data urodzenia, zawsze podaje się pierwszy miesiąc, nasz numer social, pierwsze imię, drugie imię, nazwisko. Tu jest nasz adres, uli-, numer ulicy, nazwa ulicy, miasto, stan, nasz kod pocztowy, M, czyli jesteśmy e, mężczyzną, F kobietą, kolor włosów, e, kolor oczu, wysokość w fitach, e, waga w funtach. Tą sekcję wypełnia się wtedy, jeżeli nie mamy numeru social i nie możemy go otrzymać, czyli przykładowo jesteście turystami i chcecie wyrobić sobie prawo jazdy lub I D w Kalifornii, jest to możliwe. Wtedy się wypełnia ten rubrykę numer trzy, jeżeli się numeru social nie ma. To tutaj jest. Tu rodzaj prawo jazdy, rodzaj prawo jazdy, które chcemy wyrobić, czy to jest na motor, czy to jest klasy C na samochód. Można mieć także klasę niekomercyjną A, klasy B oraz certyfikat na jeżdżenie ambulansami.
Tu odpowie-, odpowiadamy sobie na trzy pytania. E, pytanie pierwsze, czy kiedykolwiek aplikowaliśmy o, o I D, e, w Kalifornii, a w jakimkolwiek innym stanie pod innym imieniem, którego żeśmy podali, e, w przeciągu ostatnich dziesięciu lat. Tu jest zaznaczone w tym przykładzie, że nie. Jeżeli tak, to proszę o podanie po stronie numeru, e, tego dokumentu oraz stanu czy county, w którym to było, e, zrobione. W punkcie B pytają, się pytają, czy kiedykolwiek prawo jazdy było nam, e, zabrane, wstrzymane, e, anulowane i tak dalej. Jeżeli tak, to data i z jakiego powodu. W punkcie C, co tutaj pytają? A czy przez, przez ostatnich pięciu lat mieliśmy jakieś problemy medyczne? E, to jest wytłumaczone po drugiej stronie tego dokumentu, które mogłyby, e, utrudnić nam prowadzenie samochodu. Szósta to jest punkt szósty, czy chcemy zarejestrować się, e, przy głosowaniach, e, tu chodzi o politykę, e, tak czy nie. E, tu trzeba pamiętać, że to tylko obywatele mogą się rejestrować. E, żaden obywatel, e, przepraszam, żaden posiadacz zielonej karty, ani też, e, turysta czy posiadacz wizy pracowniczej nie może tutaj zaznaczyć jest, to może w przyszłości zaszkodzić starania się o zieloną kartę czy obywatelstwo. Tylko obywatele mają prawo głosu. A tu jest zmiana adresu, e, osoby, która głosuje. Tutaj pytają, czy chcesz, e, zostać dawcą organów. Jest tak lub nie. W przypadku śmierci. E, może, twoje organy po prostu mogą po-, e, od ciebie pobrać, mogą komuś uratować życie. Tu jest dla kierowców poniżej osiemnastego roku życia. E, ktoś z rodziców lub, e, opiekunów powinien, e, swoje dane tutaj umieścić. No i na końcu to podpisujemy, podajemy datę, swój numer telefonu. Tylko tu także piszę, aby nie podpisywać tego dokumentu, dopóki pracownik urzędu D M V, e, nam tego nie każe zrobić. Ok, jak mamy już ten druk wypełniony, podchodzimy do tego okienka. Tamta pani nam ten druk sprawdzi. Oczywiście musimy wylegitymować jakimś dokumentem tożsamości. E, w przypadku Amerykanów może być to certyfikat urodzenia, może być to certyf-, certyfikat naturalizacji, czyli otrzymania obywatelstwa, może być to polski paszport. Po prostu musimy mieć jakikolwiek dokument, e, stwierdzający naszą tożsamość oraz, e, nasz legalny pobyt w Stanach. Wiem, że w niektórych stanach nie da się wyrobić prawo jazdy bez numeru social. E, w Kalifornii jest, e, inaczej, e, bez, e, czyli jeżeli ktoś jest turystą i jest legalnie, e, nie ma numeru social, bo oczywiście mu się nie należy jako turyście, można spokojnie e, te prawo jazdy wyrobić na podstawie ważnej wizy, dokładnie tego, tej karteczki I dziewięćdziesiąt cztery, ale te prawo jazdy będzie ważne tylko na okres ważności tego dokumentu I dziewięćdziesiąt cztery, więc w zasadzie, e, jeżeli ktoś tutaj przyjeżdża na okres, e, bardzo krótki, turystyczny, to nie widzę sensu tego wyrabiać, chyba że ktoś na pamiątkę chce. No ale potem będą wam wysyłać, e, jury duty, e, service listy, na, e, ponieważ już wasz adres będą mieć, więc troszkę się będzie mieszać. A w tym okienku już macie ten druk wypełniony. E, jest opłata, aktualnie nie pamiętam, jest to trzydzieści jeden, trzydzieści cztery, trzydzieści sześć dolarów, więc jest to stosunkowo bardzo niska opłata i można ten egzamin trzy razy zdawać. Więc już w pierwszej widzicie, że, e, kwota, którą płaci się w Stanach, którą płaci się w Polsce, e, do wyrobienia prawa jazdy jest po prostu, e, bardzo niska, jest po prostu, ta kwota jest bajecznie niska. Następnie jest, e, badanie wzroku. I nie musicie do żadnego lekarza tutaj iść, e, aby do jakiegoś okulisty czy gdzieś. Wzrok jest badany na miejscu. I ta procedura jest tak prosta, że ślepy bez laski jest w stanie to zdać. Dosłownie, że jeżeli, e, wy tutaj stoicie, po waszej drugiej stronie stoi ten urzędnik państwowy i za nim wisi, wiszą tego okulisty, te kilka rzędów tych liter. I ta kobieta każe wam to przeczytać i zdarza się tak, że ta osoba nawet nie patrzy na to, co wy, co wy czytacie. I widziałem na własne oczy przypadki, że ludzie w innych językach to czytali, ponieważ, e, dzieci przyprowadzały swoich rodziców, aby już wyrabiali sobie takie dokumenty. Generalnie im nie zależy, jeżeli cokolwiek tam przeczytacie, to to przejdzie. Oczywiście można trafić na osobę, która was sprawdzi, ale i z mojego doświadczenia ja nie widziałem, żeby ktoś się tym przejmował. A więc tak wygląda badanie wzroku. Jak już macie ten wzrok zbadany, aplikacja jest wypełniona, wasz legalny status został potwierdzony. Następnie wam ściągają odciski palców. Eee, już nie pamiętam, chyba jest to z kciuka, e, czy z palca wskazującego. Już jakoś tak to było. I każą wam się elektronicznie podpisać. Wiesz, oni nie wiedzą, kiedy, e, zostaniecie sławni, to wolą sobie na zapas wasz podpis wziąć. <laughs> Jak już to macie, robią wam zdjęcie. Wszystko jest w tej samej cenie, tą trzydzieści jeden, cztery czy sześć dolarów. Wszystkie ta aplikacja, te badania wzroku, odciski palców i zdjęcie, wszystko jest na miejscu, wszystko jest w tej samej cenie. W takiej kolejce się ustawiacie, staniecie przy takiej, e, jakiejś tablicy, walną wam zdjęcie Będziecie wyglądali jak z kryminału i jest sprawa załatwiona. No i potem idziecie na egzamin teoretyczny. Egzamin teoretyczny jest bardzo prosty. Eee, nie pamiętam, tam jest kilkanaście pytań. Ileś tam błędów można popełnić. Pytania są bardzo proste, praktycznie jest na zdrowy rozsądek. Jednakże zalecałbym przeczytanie sobie książeczki, która jest w każdym punkcie D M V, a także online dostępna, aby doczytać e, mm, informacji, których możecie nie wiedzieć. Przykładowo, jaki jest poziom, e, dopuszczalny poziom alkoholu we krwi i jakieś tam inne pierdoły. Ja teraz Wam pokażę, jak taka książeczka wygląda.
A, a to jest ta książeczka, którą można w każdym punkcie D M V dostać, z którym można poczytać o przepisach, które obowiązują w Kalifornii. E, czy jest ona potrzebna? To jak już wspominałem, e, ten test teoretyczny jest naprawdę bardzo prosty. To nie jest żadna filozofia, żeby to zdać. Jednakże dobrze jest to przeczytać, aby można było się dowiedzieć czegoś, czego nie wiecie. Jest to akurat nowa, wydana w styczniu dwa tysiące trzynastego roku, roku, więc to jest nowość. I tak mniej więcej pokażę, jak to wygląda. Generalnie co druga strona to jest reklama. Akurat to jest forma online, ale także można ją w formie, e, zwykłej w, na papierze dostać. Jeszcze nie ma jej w języku polskim, na pewno na język polski będzie przetłumaczona. Ona w wielu językach jest dostępna. Jak widzimy, jest to nowość na rok dwa tysiące trzynasty. Tu jest spis treści. Możecie sobie dać stop klatkę i zobaczyć, jak ktoś jest zainteresowany w szczegółach. Tu jest opisane zagadnienia, które są wytłumaczone w bardzo prosty i klarowny sposób. No i generalnie znowu reklama. No i mniej więcej tu jest wytłumaczone, co to jest prawo jazdy, jakie to jest prawo jazdy, jakie są rodzaje tych dokumentów i jak prawo jazdy otrzymać, jakie są wymagania. Przejdziemy może troszkę dalej odnośnie tłumaczenia tych przepisów. No i potem tłumaczę, mówię o, o za-, zapięciach pasów, jakie są przepisy, jakie są, e, ryzyko braku zapięcia pasów, e, o poduszkach powietrznych tłumaczą. Tłuma-, zobaczcie, jak bardzo łatwo tłumaczą rodzaje świateł. E, wszystko, co musimy o światłach wiedzieć. Światło jest czerwone, czerwone, które mruga, oraz strzałka w prawo czerwona. W kilku zdaniach praktycznie wytłumaczone, o co chodzi, bez żadnego owijania w bawełnę. Światła żółte, żółte mrugające, e, żółte strzałki. Praktycznie kilka zdań na krzyż i wszystko na ten temat wiemy. Żadnego owijania nie ma. Co to jest znak stop, co to jest, e, ten znak, co oznacza ten znak. W kilku praktycznie zdaniach jest wszystko wytłumaczone. E, jest to wszystko, jak widzimy, bardzo proste. Tu są znaki opisane.
Kolejne znaki. Reguła jazdy po, po rondzie. Tu informują o autobusie, że z dwóch stron nie można w ogóle przejechać, jeżeli mrugają światełka, znak stop się pojawia. Wszystko jest bardzo proste, e, sposób bardzo e, obrazkowy, krótki, zwięzły i na temat wyjaśnione. Jak omijać e, rowerzysty, żeby zjechać na kawałek na drugi pas ruchu, żeby go za blisko nie omijać. Takie może śmieszne sprawy, bardzo, to praktycznie to jest zdrowy rozsądek. Więc jak mówiłem, nie jest to żadna filozofia, żeby tego nie zdać. Ok, jak ktoś zainteresowania, podam link do tego, można sobie w internecie przejrzeć.
Ok, macie tą książeczkę, o, naprawdę można praktycznie ją <laughs> w ciągu jednego dnia przeczytać, cały materiał opanować. No i zdajecie sobie ten egzamin. Znaczy, egzamin zdaje się w tym samym punkcie na miejscu w D M V. Nie trzeba się specjalnie jakoś tam umawiać z wyprzedzeniem, wszystko można z marszu robić. Eee, I teraz Wam pokażę, jak wygląda taki przy-, przykładowy druk, e, którym, na którym zdaje się egzamin teoretyczny. Ok, jak już macie ten egzamin teoretyczny zdany, tam jakiś dopuszczalny margines błędu jest, wtedy, e, musicie zdać jazdy. Na jazdę trzeba się już umówić, tego już z marszu, e, się nie zdaje. Nie wiem, czy coś się zmieniło teraz, czy nie, ale o ile pamiętam, zawsze masa ludzi to załatwia, więc to trzeba na to się umówić. I teraz jaka jest znowu różnica między Polską a Stanami? Przyjeżdżacie swoim lub ktoś z wami przyjeżdża samochodem. Oni nie mają swoich samochodów, tak polski lok, i nie wypożyczają wam samochodów. Musi, musicie mieć swój samochód. Samochód musi być, e, ubezpieczony, zarejestrowany i oczywiście w dobrym stanie technicznym. Przyjeżdżacie, e, musicie zaparkować na odpowiednim miejscu i czekacie, e, na egzaminatora. Egzaminator na początku, e, sprawdzi samochód, czy wszystkie dokumenty, które macie, są ok, czy samochód wizualnie wygląda ok, e, i będzie kazał Wam zademonstrować, e, podstawowe elementy, czy działają w samochodzie, czy klakson działa, migacz lewy czy prawy działa, czy światła, czy hamulce działają, czy światła hamulców się, e, zapalą. E, oczywiście pytają obowiązkowo o kierunkowskazy, e, które pokazujemy dłonią. Jest coś takiego, jeżeli Wam kierunkowskazy nie działają, to jeżeli chcecie skręcić w prawo, w lewo, to są odpowiednie ruchy ręką, które trzeba po prostu pokazywać.
I na pewno wasz egzaminator zapyta, jaki jest, jak trzeba rękę ustawić, jaki trzeba znak ręką pokazać, aby skręcić w lewo i jaki skręcić, aby skręcić w prawo. Po tym już wchodzi z wami instruktor do waszego samochodu, siedzi po stronie pasażera w przodzie. Możliwe, że może was zapytać podstawowej obsługi tego samochodu, gdzie się włącza wycieraczki, gdzie się włącza klimatyzację, gdzie się włącza światła, bardzo podstawowe elementy. Jak już to macie, jest jazda. Nie ma takie czegoś jak jazda po placu, jakieś zawracania z zatoczki, koperty i tak dalej. Takich głupot się po prostu nie robi. Jedziecie tylko na miasto. Jazda na mieście trwa kilka, może do góra, w jakichś ekstremalnych przypadkach kilkunastu minut. Jest to bardzo proste, nie ma w ogóle żadnych ruchów podchwytliwych, aby gdzieś pod prąd, pod prąd wjechać. Im nie zależy, aby po prostu was upieprzyć. E, to nie jest ich celem. Naprawdę jest to zwykła, prosta jazda samochodem. Jeżeli ktokolwiek z was kiedykolwiek jeździł samochodem, e, nie będzie miał żadnych problemów, aby tego prawo jazdy tutaj e, z jazdów zdać. Trzeba byłoby troszkę e, zobaczyć, troszkę te przepisy tutaj są troszkę inne niż w Polsce. Bo trzeba było się zaznajomić, jakie są reguły zmiany pasów, e, jaka jest reguła przy skręcaniu w prawo na czerwonym świetle. Takie proste e, pierdoły naprawdę trzeba się po prostu nauczyć e, i, lub zaobserwować na drodze, aby po prostu, po prostu błędów nie popełnić. Wiadomo, trzeba jechać przepisowo, e, nie przekraczać limitu prędkości, nie przejechać czerwonego światła. E, to naprawdę bardzo proste. Instruktor po prostu weźmie was na miasto, po freewayach się w ogóle nie jeździ. To po prostu instruktor będzie chciał zobaczyć, czy wy jesteście w stanie w ogóle tym samochodem jechać. Czy umiecie się na drodze zachować, czy umiecie pas ruchu zmienić, skręcić w prawo, zatrzymać się, ruszyć. To jest cała filozofia. Wtedy już na sam koniec wracacie do tego punktu D M V. Już się na miejscu to wiecie, czy żeście zdali, czy nie. No i prawo jazdy e, plastikowe przyjdzie Wam, bo ja nie wiem, trzydzieści, sześćdziesiąt, czterdzieści pięć, ileś tam, tam jakiś okres czasu, jeżeli Wam to przyślą. Natomiast od razu w D M V na miejscu wydadzą Wam taki dokument, kawałek papieru, który będzie mówił, że już to prawo jazdy macie. Więc na tym już można spokojnie jeździć. Więc jak widzicie, e, wyrobienie tego prawa jazdy tutaj jest praktycznie bajecznie proste. E, to naprawdę nie jest nic trudnego. Jest to bardzo tanie. E, minimum biegania, nie trzeba po jakichś lekarzach biegać, zdjęć wyrabiać, wszystko jest na miejscu zrobione. E, I naprawdę jest to bardzo prosta sprawa. Ok, a więc zapraszam do komentowania, co macie do pomyślenia na ten temat i zapraszam do oglądania następnych filmów. Miłego dnia, dziękuję, hej!